Ważna rzecz. Nie jest Twoim zadaniem myśleć, w jaki sposób ja będę zarabiać więcej pieniędzy i zastanawiać się, w jaki sposób ja to zrobię. No. Twoja uwaga ma być skupiona na poprawę Twojego samopoczucia, na poprawę tego Twojego state of being, tego, jak się czujesz w relacji do pieniądza i tam podnosisz swoją wibrację, nie konto bankowe. Czyli teraz przez najbliższych parę tygodni nie pracujesz nad poprawą swojego konta bankowego. Co ta Agnes pieprzy? Ja chcę zarabiać więcej pieniędzy, a ona mi mówi, żeby się nie patrzeć na konto bankowe. Co ona gada? W ogóle bez sensu. Powiem Ci tylko tak, że jeżeli zadbasz o to, o ten swój state of being i poczujesz tą siłę i poczujesz tą energię, ta energia przepływa, ona jest neutralna, wpływa i teraz gęgasz po staremu, wysyłasz taką samą informację starą, wysyłasz to już od 10 lat albo od 5 lat, dokładnie taką samą, dużo się nie zmieniło, wiesz o tym. Okej, dobra. Teraz Agnes Khan mówi tak, okej, już nie gęgaj po staremu, tylko zacznij gęgać po nowemu, <laughs> bo po staremu to już wiesz jak i za dużo Ci to nie dało. Okej, zacznę wprowadzać nową siebie, zacznę wprogramowywać nowe poczucie moje, sprawdzę, jak to jest, jak ja się czuję, jak wyobrażam sobie i jak to jest mieć więcej pieniędzy. I teraz, jeżeli to jest praktykowane każdego dnia albo 2 razy dziennie, to ja Ci gwarantuję, że zaczniesz się czuć lepiej, a jeżeli Ty się zaczniesz czuć lepiej, to zaczynasz wysyłać inną informację i zarobisz więcej pieniędzy, szybciej te pieniądze zarobisz, one przypłyną do Ciebie i będzie to consistent. I ten proces, jak już poznasz raz, to już nie zrobisz inaczej, bo to jest po prostu zabawa, to jest po prostu stajesz się sprawcza co do Twoich rezultatów. Twoja energia jest energią sprawczą. Zaczynasz mieć to poczucie, to już jest Twoje.